No a jakbym ocenił wygląd tego silnika? Hmm, no tak po japońsku bym powiedział. Jako tako byle jak. Siemanko moi drodzy, dzisiaj przed Wami jedyna prawdziwa i zasłużona Toyota rav cztery. Mamy tutaj egzemplarz o krótkim rozstawie osi pochodzący z dwa tysiące piątego roku. Oczywiście wyposażony w napęd cztery na cztery, dwulitrowa wolnosąca benzyna o mocy stu pięćdziesięciu koni, manualna skrzynia biegów. Auto o tak krótkim rozstawie osi jest bardzo wielozadaniowe. Nie wiem, czy może być bardziej wielozadaniowe, czy mniej. Natomiast chodzi o to, że łatwo nim się manewruje w mieście, łatwo jest ją zaparkować, a przez ten krótki rozstaw osi świetnie nadaje się w terenie. Ale jakość, nieźle. Dziś Wam ten samochód nieco przybliżę i się nim kawałek przejedziemy. A że mnie nie ma na początku, to tylko dlatego, że podczas sprzątania tego samochodu do odcinka bardzo się zmęczyłem i moja twarz nie wygląda zbyt wyjściowo. Kierownica typowo dla Toyot z tamtych lat wygląda bardzo sportowo, jest trójramienna, ma dwa rodzaje skóry, ładne przeszycia, bicepsiki, dobrze leży w dłoniach, mimo że nie jest zbyt gruba. Jest wyposażona w sterowanie radiem, spoko, zegary dosyć ładne. Na środku dumny obrotomierz, który ochoczo kręci się na czerwone pole, ale to podczas jazdy testowej Wam pokażę. No, generalnie zegary są czytelne, proste i nie ma co tutaj nad nimi się za bardzo rozwodzić. Kluczyk do tego samochodu wygląda tak, to dosyć zwyczajnie, nawet nie ma logo, oni chyba nie byli zbyt dumni z tego, co stworzyli. Na środku mamy radio sygnowane napisem Toyota. Kratki nawiewów, hmm, takie sobie, dosyć tandetne, plastikowe. Ogólnie ta konsola środkowa wygląda średnio, jest też wykonana z materiałów średniej jakości, troszeczkę nam to skrzypi, ale chcieli tutaj zrobić coś ciekawego, więc dali taki metaliczny plastik po obydwu stronach. No nie wiem, no wygląda to tak, hmm. No dobra, po japońsku. Poniżej mamy panel klimatyzacji, który jest dosyć łatwy w obsłudze, zwyczajny, przyciski są duże. Ciekawostką jest to, że tutaj mamy taki dumny napis Outside Temp, bo nie ma tutaj na zegarach nigdzie temperatury zewnętrznej, tylko tutaj na klimatroniku i musimy ją wyzwolić ręcznie. Ciekawa sprawa. Spoko się to klika. Tutaj typowo dla japońskich samochodów mamy zegarek. Poniżej mamy popielniczkę i zapalniczkę. Spoko umiejscowienie gniazda dwunastowoltowego, bo łatwo będzie przewiesić tutaj kabelek do nawigacji, do telefonu, żeby się ładował. Poniżej schowek, który również może być cup holderem. Działa to na takiej zasadzie. Całkiem spoko, bo łatwo wyregulujemy do wielkości kubeczka. Proste, a fajne.
Lewarek zmiany biegów dosyć długi, myślę, że ma z dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. No, biegi nie wchodzą zbyt precyzyjnie. Dźwignia ręcznego ładnie obszyta tą samą skórą co kierownica, spoko dbałość o szczegóły. Następne gniazdo dwunastowoltowe, miejsce na monety i na mniejsze przedmioty. Podłokietnik twardy, plastikowy, nie jest regulowany. Pod spodem mamy całkiem spory schowek, niestety cały plastikowy. Nie jest tutaj nic wyłożone, wygłuszone w żaden sposób. Tunel środkowy jest twardy, tutaj twardo. Wszędzie jest tutaj twardo. Nie mamy w tym samochodzie żadnego miękkiego plastiku. Na boczkach drzwiowych mamy troszeczkę tapicerki, podłokietniki niestety nie są zbyt komfortowe. Doły drzwi również plastikowe, kieszenie nie są zbyt duże, ale tutaj mamy taką chytrą dodatkową kieszeń z powodu tego, że te drzwi po prostu są bardzo duże. I tutaj myślę, że na upartego da się półlitrową butelkę wody zmieścić. Jedynym ciekawym elementem na całym boczku tych drzwi jest ten głośnik, który ma fejkowe, plastikowe śruby. No ale to daje uroku, pasuje do tego samochodu. Podsufitka, o, wykonana lepiej niż we współczesnych Toyotach. Daszki twarde, lusterko podświetlane, ale tutaj nie działa. Cykorłapki nie są składane. Słupek A jest plastikowy, troszeczkę tutaj odpada. No nieważne, słupek B również plastikowy, regulowany punkt pasa. W samochodzie niestety widać kolor nadwozia. Tutaj guzik, który nie wiem co robi, nic się nie dzieje, gdy go wciskam. Miejsce na okulary to szanujemy, bo samochód jest dosyć leciwy, a już zadbano o taki element. Tutaj działa, tutaj również nie działa. Fotele w tym samochodzie wyglądają dosyć zwyczajnie, trzymanie boczne jest spoko, siedzisko jest dosyć długie, także wyższe osoby raczej będą siedziały tutaj komfortowo. Podoba mi się to, że w zagłówkach są dziury, jest to taka stara szkoła budowania samochodów, kiedyś się to tak robiło, już niestety we współczesnej motoryzacji tego nie uświadczymy. Tapicerka jest wyższej jakości niż we współczesnych Toyotach. Tutaj mamy takie dziureczki, co ma za zadanie troszeczkę nam chłodzić nasze szanowne cztery litery w taki cieplejszy dzień jak dzisiaj. Schowek przed pasażerem jest plastikowy, dosyć pojemny, niepodświetlany. Można go w bardzo łatwy sposób zdemontować. On robisz tak, tutaj dwie śrubeczki odkręcasz i sobie go czyścisz na luzaku. Nikt tutaj nie udaje, że to jest samochód jakiejś wysokiej klasy. O, schoweczek jest również zamykany. Tego też we współczesnych samochodach już się niestety nie robi. Ogólnie moim zdaniem deska rozdzielcza tego samochodu wygląda dosyć topornie i nie wyobrażam sobie, żeby komukolwiek mogła się podobać. Ale nie o to tutaj chodzi w tym samochodzie. Tutaj chodzi o praktyczność i o to, jak ten samochód jeździ właściwie, a nie jak wygląda i z jakich jest stworzony materiałów. Teraz ustawię fotel swój prawidłowo i przejdziemy na tylną kanapę, zobaczymy, ile jest miejsca.
No tak, ustawiłem sobie fotel i przypomniałem sobie, że to jest typowa Toyota Fuel Door. Żeby otworzyć wlew paliwa, musimy tutaj w podłodze dogrzebać się do takiego cyngla. <laughs> Co śmieszne, w Toyocie stosują to po dziś dzień. No i to troszeczkę potrafi zgnić, tak jak tutaj. Eee, średnio to wygląda. Dobra, idziemy na tylną kanapę. Składamy, cyk. O, tutaj mamy fotel skrajnie przesunięty do przodu, więc zobaczymy, jak to będzie się prezentowało, gdy kierowca tego samochodu ma metr siedemdziesiąt cztery. O. No i ja sam za sobą się mieszczę, czyli całkiem spoko. Można dojść do wniosków, że jak kierowca tego samochodu będzie krasnalem i krasnal za nim usiądzie, to miejsca będzie wystarczająco. Możemy teraz się odsunąć. Cyk. Oj, teraz miejsca jest naprawdę bardzo dużo. Myślę, że tutaj nawet jakby kierował ktoś, kto ma metr dziewięćdziesiąt, to ja za nim bym się bez problemu zmieścił. Mamy dosyć spore okienko. Podłokietnik oczywiście twardy. Tutaj jakaś imitacja głośników. Nie, naprawdę tu jest głośnik. Wow, fajnie. Czyli zadbano o audio również w tym aucie. Tu jest coś wyłamane. Tu jest popielniczka. Mamy kieszenie w fotelach. Nie mamy tutaj podłokietnika. Możemy to sobie podregulować. O. I wtedy możemy dosłownie się z tyłu położyć. No, nieźle. Czy w tym samochodzie są jakieś działające lampki? Chyba nie. No nieważne. Są nawet kurtyny z tyłu. Dbano tutaj już o bezpieczeństwo i zobaczcie, są isofiksy. Nieźle, naprawdę są. Fajnie. Powiem wam, że im bliżej poznaję to auto, to uważam, że jest jeszcze lepsze niż uważałem z początku, bo Toyotę rav cztery o krótkim rozstawie osi zawsze lubiłem, bo to jest samochód, który jest bardzo wielozadaniowy, który idealnie nadaje się zarówno do miasta, jak i w teren, jak i na wieś. Taki samochód dla kogoś, kto chce jeden samochód w sumie do wszystkiego. Potrzebuje auta czasami w teren, ale potrzebuje tym samochodem wybrać się do miasta, łatwo zaparkować. No to Toyota rav cztery o krótkim rozstawie osi jest idealna. No nie jest to samochód może na trasę, nie jest to samochód też dla czterech osób, przez to, że mamy jedne drzwi, ale ilość miejsca dla czterech osób jest wystarczająca i tak jak widzieliście, są isofiksy, więc nawet z dziećmi można się tutaj z powodzeniem zabrać. No minusem jest to, że mamy mikroskopijny bagażniczek, więc nie zabierzemy wózka, ani spacerówki, ani większych zakupów, ale dla osób, które potrzebują takiego samochodu do codziennego użytkowania, wydaje mi się, że to jest mega fajna propozycja.
Klapę bagażnika mamy otwieraną na bok. E, dwa schoweczki po jednej i drugiej stronie, dwa solidne haczyki. Mamy również dwa duże schowki, o, bez problemu mieszczą gaśnicę i to dwie sztuki. Tutaj co znajdziemy? O, tutaj jakiś tam trójkąt i tak dalej. Mamy przesuwaną kanapę w proporcjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj jest skrajnie przesunięty do przodu fotel, a tutaj skrajnie do tyłu. Oczywiście możemy to sobie poskładać. Robi się to całkiem lekko. No jakość wykończenia taka no niezbyt wysoka, ale nie tego oczekuje się od samochodu tej klasy. Również na oparciach foteli mamy haczyki, na których dumnie napisano max cztery kilo, więc tylko tyle kartofli można tutaj powiesić. Rozkładanie, czy tam składanie oparć nie jest zbyt lekkie. No tutaj już chyba by było na tyle. Mm. No na pewno nie chciałbym siedzieć na tylnej kanapie podczas jakiejś stłuczki z tyłu, bo siedzimy właściwie na słupku C. Hm, niezbyt to bezpieczne. No i na klapie bagażnika mamy też koło zapasowe. A to wszystko tak fajnie się trzęsie. Taka japońska jakość legendarna. <laughs> Niestety to jest Toyota, więc mamy tutaj sporo korozji. Ktoś już robił tutaj konserwację i spod tej konserwacji wyszła już korozja. Pod spodem jak autko wygląda, wrzucę was tam. No wiadomo, Japończyk. Dobre, solidne silniki, bezawaryjne, brzydkie wnętrza i korozja. To jest w skrócie auto japońskie. Pod maską tego samochodu pracuje dwulitrowa benzyna o mocy stu pięćdziesięciu koni, co w samochodzie o rozstawie osi wózka sklepowego naprawdę robi wrażenie. Dwulitrowy silnik ochoczo wkręca się na obroty, jest bardzo dynamiczny. Auto zrobione według starej szkoły, bo mamy tutaj w małym samochodzie duży silnik dwulitrowy. Dzisiejsza motoryzacja zaoferowałaby nam zero siedem turbo trzycylindrowe, a tutaj porządny japoński silnik, który jest bardzo trwały, ale też bardzo, ale to bardzo dużo spala. Gdy go kręcimy na wysokie obroty, dwanaście w mieście nie wyjęte. No ale coś za coś. Mamy bezawaryjny silnik, mamy napęd cztery na cztery. No i tak to wygląda, no. Dla każdego coś dobrego. No a jakbym ocenił wygląd tego silnika? Hmm, no tak po japońsku bym powiedział, jako tako byle jak. Zobaczmy, jak brzmi ten silnik. <laughs> Tak jak mówiłem, bardzo ochoczo wkręca się na obroty. Co zaraz wam pokażę, bo samochód jest dosyć żwawy. Jest dziwne sprzęgło, takie bardzo króciutkie. Myślę, że tyle ma skoku maksymalnie.
No, typowo dla Japończyków, gdy cofamy z większą prędkością, to wyraźnie słyszymy skrzynię biegów. Dobra, tu możemy jechać siedemdziesiąt, więc dzida. Bardzo sprawnie. No, samochód za wiele nie waży, więc jest dynamiczny. No, posiadając sto pięćdziesiąt koni pod maską w takim malutkim samochodzie, no oczekujemy od tego auta, że ono będzie szybkie i jest szybkie. Silnik ten bardzo ochoczo wkręca się na obroty. Jest to typowa japońska konstrukcja, która lubi obroty. Niestety przy tym lubi też paliwko, bo te samochody niestety mało nie palą. Mamy tutaj egzemplarz, który ma dwieście dziewięć tysięcy kilometrów przebiegu. Jest bardzo poszanowany, bardzo sztywny. To czuć, że to auto ma niski względnie przebieg. No, zawieszenie tego samochodu nie jest zbyt, y, precyzyjne. Układ kierowniczy również. Dosyć mocno auto pływa po drodze. Zaraz zobaczymy na tym rondzie, jak składa się do zakrętów. <laughs> Ojej, wyrywna jest bardzo, bardzo. No nie, w zakręty to się za dobrze nie składa. Jedziemy ile? czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, a ja już czułem, jak ucieka mi tył tego samochodu. No mamy tutaj też taką oponę, więc no musi to wszystko troszeczkę pływać. Jest też zimówka, a na zewnątrz mamy osiemnaście stopni. Włączmy sobie klimę, bo troszeczkę mi ciepło. Klimatyzacja tego auta jest bardzo wydajna. Mamy tutaj też małą kubaturę wnętrza, więc ta klimatyzacja nie bardzo ma co robić. Zatem chłodzi naprawdę jak bardzo dobra lodówenia. E, jak mi się tutaj siedzi? Ogólnie dosyć kiepsko, bo nie lubię takiej pozycji za kierownicą w samochodzie. Czyli siedzimy jak na krześle w domu, przed stołem, na obiadku. Większość ludzi taką pozycję lubi, bo łatwo się wsiada, łatwo się wysiada. Pozycja nie jest w żaden sposób wymuszona, natomiast ja osobiście wolę pozycje bardziej leżące, ale nie do przesady, bo na przykład w Audi A pięć Coupe pozycja za kierownicą jest leżąca, ale jest zła. Wnętrze nam się troszeczkę talepie. E, no, jakość tych plastików tutaj użytych we wnętrzu nie jest zbyt wysoka, zatem no, podczas użytkowania nieco się to odzywa, ale to nie szkodzi, no, jest to autko takie, jakie jest. Można mu wiele wybaczyć i nie można też od niego oczekiwać luksusów we wnętrzu, więc pod tym kątem nie będę go oceniał ani źle, ani dobrze, po prostu takie jest.
Gdy wyżej wkręcamy na obroty ten silnik, to niestety go bardzo wyraźnie we wnętrzu słychać. Nie jest to dźwięk zbyt przyjemny dla ucha. Typowym dla japońskich samochodów jest to, że nie są zbyt dobrze wygłuszone, zatem nie dziwi mnie ten dźwięk silnika we wnętrzu, nie dziwi mnie to, że bardzo wyraźnie słyszę huk opon. Również pewnie przy wyższych prędkościach będę wyraźnie słyszał wiatr. Tutaj mieliśmy drogę bardzo złej jakości, zawieszenie jest mega komfortowe, tych nierówności właściwie nie czułem. Mega wybieranie nierówności. Dobre, komfortowe zawieszenie plus wysoka opona sprawia to, że no dziur właściwie nie czuć. Wykonamy sobie tutaj test łosia. <laughs> Jej. O matko bosko. Co samochód, to zaskoczenie. Układ wspomagania w ogóle, ale to w ogóle mi nie pomógł. Właściwie utrudnił cały manewr, bo przy pierwszym szarpnięciu wspomagania już nie było. I nie było go do momentu, aż wróciłem na swój pas. Czyli przy takich manewrach, troszeczkę szybszych, no ten samochód niestety sobie nie radzi. Jadąc za tym traktorem podsumujemy sobie Toyotę rav cztery. Jest to samochód ogólnie wdzięczny, ogólnie niezawodny, tani w utrzymaniu. Auto wybierające komfortowo nierówności, posiadające rewelacyjny napęd cztery na cztery, bardzo dobry silnik, wolno ssący, bardzo mocny, który niestety sporo spala, czyli dla osoby, która raczej mieszka poza miastem, potrzebuje dojechać do miasta, przy czym łatwo zaparkować swój samochód, potrzebuje napędu, bo no, warunki na wsi mogą być ciężkie, na przykład zimą. I tutaj w tym samochodzie to wszystko dostaje. Wnętrze jest ogólnie, jak na taki mały samochód, dosyć przestronne. Jest sporo schowków, więc jest praktyczne, a że wykonany jest z badziewnych materiałów, no to niestety taka klasa samochodu, no nie ma co tutaj wymagać luksusów. Auto wdzięcznie jeździ, całkiem przyjemnie, jest komfortowe, miękko zawieszone. Na pewno jest to auto dla kogoś, kto ma spokojne usposobienie, dla kogoś, kto od auta nie oczekuje tego, że będzie przyczepne na zakrętach, że będzie tym samochodem gdzieś latał daleko w trasy, bo ten samochód do tego się nie nadaje. To jest taki samochód do kręcenia się wokół komina, do załatwiania codziennych spraw, a czasami hobbystycznie można tym autkiem sobie w weekend wyskoczyć w lekki teren. Elastyczność tego silnika i tej skrzyni biegów nie jest zbyt wysoka. Mamy tutaj sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, tysiąc sześćset obrotów, piąty bieg, no i auto zupełnie się nie zbiera. Redukcja do trójki i dopiero coś zaczyna się dziać, czyli typowy japoński silnik lubiący wysokie obroty. To by było na tyle, moi drodzy. Zerknijcie w opis pod filmem. Tam na przykład jest link do mojego Instagrama i możecie mi również tam postawić kawę, którą bardzo lubię.
I cóż, żyjcie zdrowo i bogato. Na razie!